Drakkar Noir, stężenie wody toaletowej. Moi kochani, dzisiaj porozmawiamy sobie o kultowym zapachu Drakkar Noir. Drakkar został wypuszczony w 1982 roku przez Guya Roche z Paryża. Są to perfumy aromatyczne fougère. Moi kochani, jeśli chodzi o sam flakon, zobaczcie. Czyż nie jest piękny? Zobaczcie ten flakonik, popatrzcie. Drakkar Noir, stężenie wody toaletowej. Proszę bardzo, tak się prezentuje, napisy z tyłu. Korek plastikowy, nic specjalnego, trochę wygląda jak żel. Jeśli chodzi o atomizer, zobaczcie, klasyka. Tak jak w Qurum, tak jak w Capuchim i wielu innych, prosty, czarny atomizer. Jaką atomizer daje chmurkę? Zobaczcie. Potężną chmurkę daje. Ach, ale to jest dobry zapach. Jest to flakonik 100 ml. Tak się prezentuje flakonik. Klasyczny, piękny, ponadczasowy. Moi kochani, jeśli chodzi o nuty zapachowe Drakkara, nuty głowy są to lawenda, jest to oczywiście długa lista, bo to jest w tamtych latach te listy po prostu były strasznie długie, więc słuchajcie, nuty głowy. Lawenda, cytryna, bergamotka, mięta, rozmaryn, werbana cytrowa, bazylia i dzięgiel. Jeśli chodzi o serduszko, to jałowiec, kolendra, cynamon, piołun, dzięgiel, goździk i jaśmin. Jeśli chodzi o nuty bazy, to mech dębowy, skóra, jodła, igły sosnowe, drzewo sandałowe, wetyweria, paczula, cedr, bursztyn i żywica. Potężna lista, nie? Moi kochani, jeśli chodzi o projekcję tego zapachu, no to niestety muszę powiedzieć, nie znam oryginalnego, w sensie z pierwszego składu, jak pachniał, dopiero po wszystkich zmianach składu, czyli ta nowa wersja, ja mam tą najnowszą wersję. Jeśli chodzi o projekcję, no to To ja wiem, jest średnia. Musisz naprawdę konkretnie zaaplikować, żeby było Cię czuć. Nie jest to mocarz, bo podobno to był straszny mocarz, nie? W latach 80. wystarczyło psiknąć parę razy i wszyscy Cię czuli. No teraz niestety projekcja jest przeciętna. Powiem, że jest przeciętna, nie będę naciągał, jest to naprawdę super zapach, ale projekcja ma przeciętną, więc jeśli chodzi o projekcję, daję 5 na 10. Jeśli chodzi o projekcję, daję 5 na 10. Kochani, jeśli chodzi o trwałość tego zapachu, no to tutaj niestety też nie jest imponująco. Ja myślę, że to 4-5 godzin wypadałoby się dopsikać, nie? Tym zapachem. Więc nie jest to zapach, że wyjdziesz rano, psikniesz się i cały dzień będziesz czuł. On potem jest bardzo blisko skórny. Znaczy w sensie będziesz go czuł, ale jest bardzo blisko skórny, więc przy optymalnej, w moim stylu aplikacji, oczywiście, będziesz go czuł, ale no nie będzie to zadowalające, tak? Więc jeśli chodzi o trwałość tego zapachu, myślę, że 5 godzin, 4-5 godzin i wypadałoby się zaaplikować, więc też tutaj daję piątkę, nie? Bo jest to naprawdę rewelacyjny zapach, ale no niestety trwałość jest bardzo przeciętna. Moi drodzy, no to zaraz Wam powiem, jak jest z otwarciem tego zapachu. Jak to pachnie w ogóle, nie? No powiem Wam tak, no dla mnie to jest jeden z najlepszych zapachów, jakie znam. Jest to ponadczasowa klasyka. I dla mnie to pachnie jak stare pianki do golenia, nie? Naszych wujków, dziadków. Jak byłem małolatem w latach 90., to pamiętam, jak wchodziłem do dziadka do łazienki, zawsze było czuć właśnie tą pianką. No, nie, to jest po prostu pianka do golenia, no. Pianka lub krem do golenia, no. Tak mi się to kojarzy. Otwarcie jest bardzo przyjemne, cytrusowe. Takie... No, nie jest to super naturalna cytryna. No jest to po prostu przyjemny zapach cytrynowy. Więc otwarcie jest mocno cytrusowe, potem ten zapach siada bardziej na inne te nutki. Ale otwarcie jest, jak psikasz, no to otacza cię taka chmurka właśnie. Jesteś świeży, czysty, umyty, gotowy do działania. Więc tak pachnie ten Drakkar, jeśli chodzi o otwarcie, nie? Moi kochani, dla kogo jest ten zapach? Powiem Wam tak, oczywiście dla faceta. Te wszystkie zapachy do tej pory, o których mówiłem, wszystkie są typowo męskie, typowo alfa, typowo powiększające jaja, nie? Z tym zapachem jest tak samo. Ten zapach przetarł szlaki, jeśli chodzi o zapachy aromatyczne fougère. To jest typowy fougère, typowy zapach po goleniu, po fryzjerze. Jesteś czysty, zadbany, pachniesz ultramęsko.
Więc jest to zapach dla faceta. Jest to zapach uniwersalny, to znaczy możesz nosić cały rok ten zapach. Ze względu na tą projekcję przeciętną i trwałość możesz nosić i w zimie. W zimie oczywiście będziesz musiał częściej aplikować. W lecie, bardzo fajnie w lecie ten zapach pracuje, bardzo fajny jest teraz na wiosnę, bardzo fajny jest na jesień. No jest to po prostu uniwersalny zapach. Kup sobie ten zapach i psikaj się. Może to być twój sygnaturowy zapach, bez problemu. Możesz sobie kupić tylko Drakkara i będziesz najlepiej pachnącym gościem ze wszystkich swoich znajomych, nie? Więc kup sobie tego Drakkara. Jeśli chodzi o cenę tego Drakkara, to on kosztuje w granicach 90-100 zł. Gdzieś tak, od 90 zł w górę zaczyna się w perfumeriach internetowych ta cena. Cena nie jest wygórowana, za 100 ml, tak, to jest buteleczka 100 ml. Nie jest to cena wygórowana, jest to naprawdę ponadczasowa klasyka. Ten zapach wyznaczał trendy, jeśli chodzi o właśnie te zapachy. Takiej typowo fougère, typowej pianki, typowej świeżości. Ten zapach, wiele zapachów, które zostały wypuszczane po 82 roku, tak, bo w 82 roku ten zapach został wydany, naśladowały ten zapach, więc to jest najlepsza reklama dla tego zapachu. Po prostu ten zapach był pierwszy i mnóstwo innych zapachów potem naśladowało. Próbowali naśladować ten zapach z mniejszymi lub z większymi sukcesami, więc już wiecie, że ten zapach jest prekursorem. Moi drodzy, w następnym odcinku porozmawiamy sobie o kultowym wiosenno-letnim zapachu włoskim Cappucci Pour Homme. O Jezu, jak to jest dobry, jaki to jest dobry zapach.